Siemanko, witajcie w czwartym odcinku z draftu mistrzowskiego. Przed nami kolejne wyzwania, jednak tak jak Wam obiecałem, na dzisiaj przygotowałem S B C, więc będzie ciekawie. No i też zastanawiam się nad wykonaniem gwarancji Totsa z Ligi Tureckiej, bo powiem Wam, że to wyzwanie kosztuje około dziesięć tysięcy. Jak trafimy jakiegoś fajnego totsika, to on może nam się potem przydać bardzo do, do naszego głównego składu. Jak widzicie, mamy sześćdziesiąt pięć tysięcy końców, natomiast oprócz tego już mam przygotowane wszystkie właściwie S B C. Przygotowałem na dzisiaj hybrydy narodowe. Myślę, że na każdy odcinek będę przygotowywał takie jedno S B C. Raz hybrydy narodowe, potem są chyba narodowe i tam ligowe, coś takiego. I co jeden odcinek myślę, że takie S B C zrobimy. Koszt wykonania tego S B C to okolice dwudziestu pięciu tysięcy. Ja troszkę przyjanuszowałem, troszkę policytowaliśmy niektórych zawodników i z tego wszystkiego wyszło nam, słuchajcie, czekajcie, ja tutaj już zgłoszę te składy. Ym, No myślę, że tak z trzy cztery tysiące byłem w stanie tam zaoszczędzić. Tutaj też jakieś tam paczki dostałem, bo musiałem te początkowe wyzwania S B C zrobić, żeby w ogóle wy-, móc, móc wykonać te, te zadania. Tutaj same srebrne karty, ale z tym miałem największy problem. Coś tam mi się nie, nie chciało zgrać pod kątem, mm, zgrania, ale ostatecznie udało się to zrobić. Tutaj, tu też właściwie bez wielkich szaleństw, żaden piłkarz na tym prawym obrońcu. Nawet powiem Wam, że zarobiłem. Zresztą Wam go zaraz pokażę. Przy okazji osoby, które grają, grają na PlayStation cztery, to myślę, że możecie się pokusić o tego zawodnika. I tutaj Liga Niemiecka, salutka, więc też bez wielkich szaleństw. No i dostajemy za to cztery paczki plus tę paczkę, którą za momencik zobaczycie, to jest chyba za pięćdziesiąt pięć tysięcy, więc jeżeli samo wyzwanie kosztowało dwadzieścia, powiedzmy dwa trzy tysiące, a dostajemy paczki o wartości nawet nie wiem jakiej, ale naprawdę czekajcie, dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt pięć to naprawdę warto. Myślę, że jak najbardziej coś takiego warto robić. Jeszcze tego zawodnika bym Wam pokazał. To był prawy obrońca. O właśnie, ten Bauer. Za sześćset końców chyba licytowałem, bo przy okazji sobie dwóch licytowałem, mówię, pewnie na jednym nie przelicytują, a właśnie nie przelicytowali, więc za sześćset sobie dwóch wylicytowałem, jednego przepaliłem, a drugiego sobie sprzedałem z zyskiem. A tutaj tych dwóch właśnie coś mi nie wyszło do tego składu, jednak tego Pereza kupowałem za chyba dwieście, ale go nie było na teraz na rynku, w sensie byli tylko za dziesięć tysięcy, to mówię, a jak, wystawię za dwa dziewięćset yy, na Janusza, dlatego mamy coś takiego, no i teraz myślę, że mogę Was zabrać na paczuszki. No i przechodzimy do tych paczek, tutaj brązowa, no myślę, że w takiej brązowej paczce to możemy tylko i wyłącznie liczyć na jakieś kondycje, chociaż i te świecące brązowe karty zazwyczaj są coś warte. Yy, w obliczu tych wszystkich S B C to powiem Wam, że jak się dobrze trafi, to można ładnie coś z tego wyciągnąć i tutaj powiem Wam, proszę bardzo, Hiszpan, sześćset pięćdziesiąt, coś tam myślę, że wyciągniemy.
Chociaż to jest, są karty niewymienne. <laughs> To nieźle wyciągniemy, dobra, nieważne. Bo to w sumie były te pierwsze wyzwania S B C, więc się nie dziwię, że to były niewymienne karty. Ta paczka chyba też była, chociaż nie, ta była chyba już normalna z S B C, także teraz już liczymy na y, jakieś profity. Postaram się jeszcze w tym odcinku te karty za S B C sprzedać przed rozpoczęciem draftu, yy, tak żebyście zobaczyli, ile jeszcze jesteśmy w stanie tutaj zarobić y, tych coinsów. Mam nadzieję, że coś ciekawego uda nam się trafić i dzięki temu podreperujemy swój budżet. No i tak samo, o właśnie, ta paczka dwóch piłkarzy jeszcze była za te S B C y, początkowe. No i myślę, że jeżeli coś fajnego trafimy dzisiaj, to zrobię tego Totsa z Ligi Tureckiej, no tak, żeby ten budżet troszkę jeszcze podreperować, jakby dało radę. Tutaj Davis osiemdziesiąt jeden, ok, tylko kwestia, czy on jest wymienny, czy niewymienny. No właśnie, są niewymienni, ok, no ale teraz już przechodzimy do tych y, paczek wymiennych. No i mam nadzieję, że będzie jakiś boom. Zaczynamy od tej y, teoretycznie najtańszej, najsłabszej paczka za dwadzieścia pięć tysięcy. Niestety bez walkoutu i bez ekranów. I to troszkę nas zaczyna niepokoić, bo liczyłem. Chociaż nie no, co na jeden walkout, chociaż żeby był jeden walkout. Jest Belotti dla P L K D. E, tak patrzę tutaj na te ligi. Okej, coś tam może być warte. Dobra, teraz paczka za trzydzieści pięć tysięcy. Tutaj przede wszystkim te rzadkie karty, jakieś kondycje, niekondycje zespołowe są zawsze coś tam warte. No i tutaj mamy ekrany, no jakiś overall osiem cztery osiem pięć, mile widziany, o to jest Carvalho chyba, tak jest osiemdziesiąt cztery overall, Liga Hiszpańska, okej, myślę, że to y, na tej karcie możemy coś fajnego y, zrobić. Tutaj tego menadżera, te kontrakty, które sobie zostawię, bo potem pewnie to wszystko będzie potrzebne, jak będziemy sobie pykać, ale te kondycje sobie póki co posprzedaję, potem pewnie przyjanuszujemy po niższej cenie, jak już będziemy grali T W Champions. No i dwie paczki zostały za czterdzieści pięć tysięcy i pięćdziesiąt pięć. Jak w tych dwóch paczkach nic nie będzie, to chyba nie robię tego totsa. Oj, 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 oj. Oj. Dobra, kolejne ekrany. Hiszpania, bramkarz to może być... No Kepa, osiem cztery niby. Okej, no może te osiem cztery nie są. Czekajcie, w sumie zobaczę, po ile taki osiem cztery teraz chodzi. Jest też Kamil Glik, ale te osiem cztery, no w okolicach trzech tysięcy. No dobra, no dobra. No dużo jest tych piłkarzy. Myślę, że niektórzy na pewno są warci nieco więcej. No i ostatnia paczka, teoretycznie najlepsza, za pięćdziesiąt pięć tysięcy. No i czy będzie jakiś boom? Jest walkout, tak jest, niebieska, come on! Aj, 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 szkoda, ale jest walkoucik i Francja, to musi być coś dobrego, to jest Lloris chyba. Tak jest, Hugo Lloris, osiemdziesiąt osiem overall. A Hugo Lloris, powiem wam, że warty, myślę, że może być w okolicach trzydziestu pięciu czterdziestu tysięcy. Yy, trzydziestu tysięcy. Okej, ale powiem wam tak. Skoro trafiliśmy Llorisa, to ja sobie zrobię tą jedną paczkę z Totsów. Yy, tak, z tego Totsa, w sensie tego z Ligi Tureckiej. Yy, póki co powystawiam wszystkich piłkarzy. A póki co lecimy zrobić drafcik. Okej, przechodzimy do drafciku. Jak widzicie, już mam dziewięćdziesiąt tysięcy coinsów, z czego Lloris jeszcze mi się nie sprzedał. Chyba go wystawiłem yy, Za zbyt wygórowaną cenę. Natomiast mam nadzieję, że jakiś kosmiczny drafcik nam zaraz wypadnie. Tak patrzę na formację. I chyba cztery dwa trzy jeden albo cztery cztery dwa. Te dwie formacje mnie najbardziej kuszą. cztery dwa trzy jeden. Tym ostatnim mi się nawet całkiem przyjemnie gra, więc wezmę teraz cztery dwa trzy jeden. No i zobaczmy, od kogo zaczynamy. Od Jarka. Jarek Litmanen. No myślę, że to jest najlepsza karta z tych, które nam tutaj dropnęły. Zobaczmy, jaki tu będzie bramkarz. Oj, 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 oj. Niech jest Bauman. Okej, coś tutaj mi nie gra. Chociaż tutaj będzie chyba lepiej. Tak jest, jest Lew Jaszyn, także mamy drugą ikonę. Yy, trzy karty, dwie ikony to nie wygląda, powiem wam, źle. Jeden solidny defensor, jesteśmy w domu i to jest Toty Ramos. A więc fantastycznie. Mm, dobra, no to teraz S P D, taki od zadań defensywnych jeszcze. No nie, póki co myślę, że wybiorę po prostu Sancheza. Zobaczmy drugiego S P D. Okej, tu będzie chyba nieco lepiej. O tak, jest Sergio Busquets, który będzie miał zielony link, y, z Ramosem. No i tutaj Tots Jordiego Alby albo Toty Marcelo. <gasps> Jest Totsik Jordi Alby, Jordi Alba, no pięknie. Powiem wam, że tak trochę, yy, obserwowałem tę kartę, czy do swojego składu nawet nie wziąć tego Jordiego Alby, ale ostatecznie odpuściłem ten temat. Drugi S O, Matko Boska, to jest ikona Optimus Prime Maldiniego. Wow, ja nie wiem, co się tutaj dzieje, ale ten draft jest absolutnym kosmosem. Na prawej obronie ten, o, jest ten słynny menu. <laughs> Menu, myślę, że ma lepszą kartę i póki co wezmę Walencję. Chociaż Walencja też ma jakieś tam lepsze karty, ale dobra, teraz na S P O. No i teraz w tej ofensywie tak naprawdę, Jezuniu. I teraz mam dylemat, bo jest Neymar, którego uwielbiam, ale też jest, też jest Maradona dziewięćdziesiąt osiem. Ale pójdźmy w te ikony. Pójdźmy w te ikony. To już jest czwarta ikona swoją drogą. Yy, I zobaczmy kolejne S P O. Tu wezmę Jamesa, bo Son ma tego Totsa i będę starał się tego Totsika, ojeja, Sona wychwycić, a tutaj... A, jak jest ten Akinfenwa? <laughs> Ale, o Boże, <laughs> draft sto dziewięćdziesiąt dwa w tym momencie. Tego się nie spodziewałem i to ze srebrnym, y, Akinfenwą, więc naprawdę wygląda to wyśmienicie. Teraz Cancelo dołączy chyba na P O. Tak jest, Cancelo na P O. On będzie grał tutaj w pierwszym składziku. E, no dobra, tak naprawdę potrzebuję napastnika. Potrzebujemy napastnika i jesteśmy w domu. Do tego Havertz na to S P O to też będzie, y, solidna karta w razie problemów. Chociaż nie wiem, czy nie lepiej było przeczekać na ewentualnego Totsa, ale też jak za każdym razem będziemy czekać, to potem żadnej karty w końcu, y, nie dostaniemy. A osobiście Jamesem nie lubię grać, y, stąd taki też wybór. Tutaj myślę, że obronę mamy w komplecie, więc pójdziemy typowo po to overall i wezmę tego, mm, Diego Godina. Mm, kolejna karta Eriksen T O S dziewięćdziesiąt sześć. No i teraz ja wiem jedno.
Nie mam pojęcia, jak ja to wszystko poukładam, bo chyba na Eriksena, chociaż to zależy też od napastnika, zależy od napastnika, jakiego dostaniemy. Yy, tutaj weźmiemy Pulisicia, bez wielkich kombinacji. Zostało nam pięć kart do końca i ten ta N K, ta jedna N K, okej, jest Aubameyang, jest Neymar. Ale skoro mamy Eriksena, chociaż Aubameyang ma też to, ale mówię, co właśnie z tym czekaniem, no ale tak już będziemy mieli tego napadziora, bo Neymar też pełnego zgrania nie będzie miał i też tego Neymara za bardzo nie połączymy, chociaż wiadomo, że z ikonami jakieś tam zgranie zawsze będzie. Ale bez kombinacji. Niech jest Aubameyang. I Aubameyang od razu niech sobie tutaj wejdzie. No i to mi się podoba, proszę Państwa. To jest takie potężne sto dziewięćdziesiąt dwa. I jeszcze cztery karty do końca, ale to już chyba bardziej pod kątem ławki rezerwowych będziemy szukać. Jest też Christian Vieri. Yy, piąta ikona, <laughs> okej. Yy, weźmiemy tego Vieriego, bo ta reszta kart to jest taka, taka okej, ale, ale bez szału, nie? No i S P D K tak patrzę, że mi brakuje. No i z tym S P D kiem, no może jakiś Rijkaard, może jakiś Zanetti, albo, albo właśnie nikt z tych zawodników. Jest Hendrix, no ale Hendrixa to ja nie chcę. No to wybiorę sobie Poulsena, tak samo pod ten overall. Dwie karty do końca. Jeszcze jedna dobra, błagam. Okej. Neymar jako zmiennik. Myślę, że tutaj Neymarito jako... Myślę, że za Jarka Litmanena będzie wchodził. Yy, pan Neymarito. I ostatnia karta w tym drafcie to jest karta Komana. Okej. Wiecie co? Ja tak naprawdę tego składziku ja nie muszę kompletnie układać. Po prostu widzimy się w pierwszym meczyku, bo co tutaj zmieniać? Jest bramka, jest obrona, jest pomoc powiedzmy, jest atak. No i w drugiej połowie będzie wchodził na boisko. Myślę, że Neymar, Havertz, no i ten trzeci znak zapytania. Mam nadzieję, że nie będzie potrzeby wpuszczania trzeciego. Lecimy z pierwszym meczem w tym odcinku. Jeszcze mała szybka zamiana. Eriksena sobie przesunąłem na prawe S P O. No i tak teraz ostatecznie wygląda ten składzik. Lecimy z pierwszym meczykiem. A oto składzik pierwszego rywala. Oj, oj, oj. Jest w ofensywie kim straszyć, bo jest ten Toc Ibrahimowicza, do tego Karnibal, Neymara na S P D ku, Fernandinho czy Wijnaldum. No i obrona, bramkarz. Solidnie to wszystko wygląda. Brak słabych punktów. Teraz Jari Litmanen przejmuje piłkę, tam wybiega Eriksen, ależ błąd Van Dijk'a. I to jest Toc Eriksena, chyba strzał gol. Tak jest, strzał gol. Christian Eriksen na jeden do zera. Maradona, oj, z problemami jednak tutaj sobie radzą Aubameyang. Maradona teraz do Eriksena, oj, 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 to będzie groźna akcja, zobaczmy. Eriksen, Aubameyang, dwa do zera, kapitalnie to zrobili. Teraz Maradona, zobaczmy, Maradona fantastycznie do Sancheza i to jest trzy do zera, <laughs> ale to co zrobił De Gea. Wow, to jest zwykły De Gea, ale on broni super. Więc nie wiem, co tutaj się wydarzyło. Tym bardziej, że to Sanchez strzelał, yy, a nie jakiś Maradona, Aubameyang. Sanchez ma pięćdziesiąt osiem strzałów. A tutaj szansa na cztery do zera, Aubameyang do Maradony i mamy cztery do zera.
No i chyba też będzie Rage Quit przy okazji. Yy, przypominam, że też mamy pięćdziesiąt FIFA Pointsów zaległego odcinka. No i do tych pięćdziesięciu dokładamy kolejne pięćdziesiąt za ten Rage Quit, więc razem mamy już sto FIFA Pointsów w naszym budżecie. No i zapraszam Was na mecz ćwierćfinałowy. My zobaczmy składzik kolejnego rywala. No i tu widzę solidna defensywa. Pomoc super, atak też ciekawy, chociaż ten Suarez to taki znak zapytania. No i bramkarz też nie najlepszy. Okej. Myślę, że jesteśmy w stanie to wygrać. Cancelo, świetnie do Maradony. Maradona, ależ to zrobił Maradona! jeden do zera! No, proszę Państwa, za takie coś łapki w górę się należą. Trzeba wynagrodzić Argentyńczyka Diego Armando Maradona. Kapitalnie rozegrana akcja, a Argentyńczyk pokazał swój kunszt, który wyprowadził nasz zespół na jeden do zera. Oj, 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 oj. No, takich bramek nie strzela się nawet na treningach, a co dopiero w meczach o taką stawkę. Zobaczmy, kolejna szansa. Już Maradona tutaj wybiega, jest Aubameyang, ale widzimy, obrońcy są już tylko skupieni na Argentyńczyku, ale przez to Aubameyang sobie mija wszystkich obrońców jak tyczki i jest dwa do zera. Zobaczmy, Aubameyang. Na murawie pojawił się Brazylijczyk Neymarito. No i to może być od razu gol Brazylijczyka. Tak też się dzieje. czterdziesta siódma minuta, trzy do zera. I Sokrates, to może być gol, jest gol honorowy, ale to już jest osiemdziesiąta szósta minuta. Troszkę za późno. Oj, zobaczmy Neymarito. Już piłka do Suareza. Oj, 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 ale Suarez się tutaj przedarł. I to się robi groźnie w tym momencie. No tego się nie spodziewałem. Mecz był absolutnie bez historii. trzy zero, trzy zero full control. No a teraz tracimy dwie bramki w krótkim okresie czasu, ale myślę, że rywal już piłki nie zobaczy. A jednak zobaczy. <laughs> Nie mogę w to. Nie wierzę w to. Będzie sytuacja. Zobaczmy, Neymar. I to jest nad bramką. O mamo. Z cyklu mecz bez historii. <laughs> Mówię, rywal nie zobaczy piłki, cyk. Sytuacja praktycznie stuprocentowa, ale zabrakło zimnej krwi w wykończeniu yy, dla mojego rywala. A tutaj jeszcze ostatnia akcja. Sędzia jeszcze nie kończy, mimo że to dziewięćdziesiąta czwarta minuta już była. Ale ostatecznie to my mamy awans do półfinału. Fu, gorąco się zrobiło. Lecimy na półfinał. No i zobaczmy, bo czas na półfinalistę. O, mamo. <laughs> Jak przegrać to właśnie z takim składem. Ronaldinho Optimus Prime, Maradona Optimus Prime, Van Dijk Tots, Fabinho na sześć P D na S O. Chyba on ma siedem zgrania tutaj. Aleksandra, no nie no. Fantastyczny skład.
Oprócz tego, że rywal dysponuje potężnym składem, no to też dysponuje niezłymi umiejętnościami. Tutaj mogło być jeden zero, ale był spalony. Ronaldinho, Maradona do Aubameyanga, ależ tam Maradona wybiega. Zobaczmy, Maradona nad bramką. Unfortunately. Zobaczmy, co wymyśli Eriksen. Fantastycznie tutaj mija rywala jednego, drugiego. Eriksen nadal utrzymuje się przy piłce. Aubameyang, zejście, uderzenie i to jest gol! jeden do zera. I cyk, Aubameyang, Aubameyang, Aubameyang. To może być koniec. To jest, no może nie koniec, bo to jest dwa zero, pięćdziesiąta dziewiąta minuta, ale mój rywal jeszcze nie oddał chyba celnego strzału. Może jeden. Ależ błąd tutaj, no już widzimy, troszkę się gubi, troszkę gra na szybko, a Aubameyang wykorzystuje to perfekcyjnie. trzy do zera w sześćdziesiątej pierwszej minucie. Aubameyang wyczekał, pięknie, zagrywa do Eriksena. Eriksen, aj, cztery do zera. No i chyba będzie rage quit. To jest... Ta pauza oznacza jedno. Tutaj rywal myślę, że może opuścić, tak jest. No i w tym momencie mamy dodatkowe pięćdziesiąt FIFA Pointsów, yy, czyli mamy sto pięćdziesiąt FIFA Pointsów i do tego awansowaliśmy do finału. Dokładnie, tak jak widzicie, brak celnych strzałów, chociaż początek wskazywał na to, że rywal prezentuje nieco wyższy poziom. Teraz jak wygramy finał, dostaniemy kolejne trzysta FIFA Pointsów, więc bardzo ważny yy, meczyk przed nami. A oto skład finalisty cztery cztery dwa, ale tutaj widzę kilka solidnych kart. Jest super bramkarz, obrona, pomoc, Toty Neymar, Toty Varane, okej, Lineker Griezmann. No, też nie widziałem słabych punktów w tym składzie. A my od razu ruszamy do ataku, nie ma na co czekać. Trzeba walczyć o swoje. Aubameyang do Maradony i jeden do zera. Kapitalny początek, lepiej dla nas to się nie mogło rozpocząć. A Diego Armando Maradona potwierdza wysoką formę. Maradona, ale tam świetnie wychodzi Jarek. Czy Jarek dobiegnie do tej piłki? Tak jest, Jarek dobiegł do piłki. Zobaczmy, co wymyśli Jarek. Wrzuteczka. Oj, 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 tam Aubameyang był bliski czegoś pięknego. Jeszcze tu jest Maradona, ale broni golkiper. No, niepotrzebnie w środek strzeliłem. Szansa na kontratak Litmanen do Aubameyanga. Aj, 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 aj. Chociaż, dobra, to poczekajmy. Na spokojnie, mamy czas. dwudziesta pierwsza minuta. Myślę, że rzut wolny ala Jutandej to konieczność. Piłka będzie zagrana na Toty Ramosa. Toty Ramos dwa do zera. No ten rzut wolny jest fenomenalny, a to może być rage quit w finale. Ale czy tak się stanie? Nie, aj, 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 już była nadzieja. I Maldini przejmuje piłkę, od razu zagrywa do Maradony. No i jak oni to rozwiążą? Tam druga strona całkowicie odkryta. Jarek Litmanen trzy do zera. No i teraz chyba ta pauza y, może świadczyć o jednym. To może być rage quit. Tak też się dzieje. Błyskawicznie. Można by rzec wygrany y, finał draftu. No i w tym momencie mamy... To był trzeci rage quit w tym odcinku, czyli, dos-, czyli w, razem mamy, czekajcie, było pięćdziesiąt trzy rage quity, chyba trzy rage quity były.
W każdym razie to się sprawdzi i w każdym i mamy sto pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćset, pięćset FIFA Pointsów w nagrodę. Tutaj też rywal strzału praktycznie nie oddał żadnego, więc nie ma co się dziwić, że tak szybko opuścił ten finał. No wygrywamy cztery zero, trzy dwa, cztery zero i trzy zero. Co za to dostajemy? Za ten wygrany finał... Ach, no tak średnio. Dwie paczki za dwadzieścia pięć tysięcy, jedna paczka za siedem i pół tysiąca. Widzę, że Loris się sprzedał. Pójdźmy zatem też na listę transferową. Ok, większość kart nam już się sprzedała. Jeszcze trochę mam w klubie, bo ta playlista jest tylko do trzydziestu miejsc, ale to potem ogarniemy sobie. No i teraz otwieramy te paczki. Zobaczmy, ile wyciągniemy z tego draftu. Od razu leci pierwsza paczka. No i liczę na jakiś fajny zarobek. No i tego totsa z Ligi Tureckiej myślę, że zrobimy, a może potem polecimy na jakieś totalne jolo i się zrobi jakieś S B C, takie grubsze, yy, o jakiegoś totsa. No zobaczymy. Póki co yy, ciężko mi stwierdzić, jak to ogólnie rozegramy. Yy, w pierwszej paczce bez szału, no ale tutaj teraz przechodzimy do tych dwóch najlepszych paczek za dwadzieścia pięć tysięcy. W pierwszej paczce są ekrany. Ok, żeby ten osiem cztery osiem pięć chociaż było. To będzie Jonas? Jonas, osiemdziesiąt cztery, Brazylijczyk, coś tam warty na pewno on jest. Do tego jest Manu Trigueros, tutaj Jonas, w okolicach myślę trzy i pół, czterech tysięcy. Manu Trigueros, Manu Trigueros w okolicach pięciu tysięcy? Okej. Okay. I są też kondycje, zmiany pozycji, nie no super, super powiem wam, mm, paczka, więc tutaj tego licytują, to potem go sobie też sprzedam. Powiem wam, że z tego draftu, no myślę, że już wyszliśmy, wyszliśmy spokojnie na zero. No i ta trzecia decydująca paczka, czy będzie walkout? Jest walkout, jeszcze walkoutem, niebieskim! No niestety nie niebieskim, yy, ale Niemiec, może bramkarz, ach, to będzie Tomek Müller w takim razie. Ale to już jest ładny profil. Profil. <laughs> Nie wierzę, kurde. Nie, nie, nie da się odcinka mieć bez faila. Jest to Thomas Müller i jest to niezły profit. To jest niezły profit, a, a Rose chyba jest tam w wyzwaniach o te mecze z Ligi Mistrzów, więc też coś tam jest warty. No ogólnie jestem mega, mega zadowolony z tego drafcika, z tego odcinka. Tego totsa już zrobię na kolejny odcinek. FIFA Pointsów nie, nie wydajemy na paczki, mamy chyba tam te czterysta czy pięćset, potem to się sprawdzi. Yy, myślę, że odłożymy sobie na jakąś lepszą paczkę na spokojnie. Także czwarty odcinek za nami. Zostawiajcie łapki w górę, bo jest szansa, że będzie ten kolejny bonusowy odcinek, ale to wszystko w waszych rękach. Ja się z wami żegnam, my widzimy się dopiero w przyszłym tygodniu, bo w weekend będą odcinki z konta P L K D. Miłego wieczoru, trzymajcie się, no i na razie.